Dobra, Antek, bo my jesteśmy z portalu kibicowskiego, z Official Apator i z oficjalnego serwisu Krzyżacy, więc nasze pytania nie będą do końca, wiesz, takie poważne, serio, nie, jak prawdziwych dziennikarzy, zresztą tak jak ty, nie, więc się odnajdziesz tutaj w tym wywiadzie, nie?
Tak jest. Tak, dokładnie.
Pierwsze pytanie, twoja ulubiona przyśpiewka na stadionie, którą jak słyszysz, to sobie tam tupiesz nogą.
Janek Pech, la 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 la.
Co ty teraz zrobisz, chłopie, jak Janka nie będzie?
No i niestety tradycja chyba z tego roku musi zostać i będziemy śpiewać to i
Będziemy śpiewać po prostu. Albo Life is Life będziemy po prostu śpiewać i pociągniemy to jak.
nie mamy innego wyjścia, bo ja chyba będę załamany. I myślę, że reszta drużyny podobnie.
Teraz pytanie od naszych fanek, bo my tutaj daliśmy możliwość kibicom zadawania pytań na naszej stronie wcześniej.
Okej.
Czy masz dziewczynę?
<laughs> Pomidor. Nie no, nie mam.
<laughs> Nie pal mostu, dokładnie, profesjonalista.
Nie mam, jestem wolny kawaler.
Do wzięcia.
I
Podaj maila, żeby wiedział, gdzie pisać.
<laughs>
to zostawimy na część nieoficjalną, że tak powiem.
Dobra, teraz tak już bardziej poważnie, jakieś twoje takie najlepsze wspomnienie z tego sezonu. Jakiś taki moment, który jak będziesz, już będzie zima, będzie spokój, nie będzie co niedzielę żużla, to tak sobie będziesz leżał na kanapie i wspominał, że ale był ogień.
Myślę, że któryś z biegów 12 z Jankiem na pewno. Myślę, że ten z Lublina bieg fajny był po wypadku. Jeszcze tam lekko byłem
Zamroczony.
zamroczony. O, dobrze, brakowało mi tego słowa i pokazaliśmy się z fajnej strony i fajny bieg też zrobiliśmy, nie? Więc myślę, że jeszcze wygraliśmy na 5-1 w najważniejszym meczu w sezonie, także myślę, że jest warto to pamiętać.
Dokładnie, bo my tam drżeliśmy, a ty stałeś. Dokładnie. A atmosfera, z którego meczu najbardziej ci się podobała?
Z każdego. W każdym meczu jest atmosfera petarda i na pewno jest fajnie, jak jest full stadion, nawet ponad jak było teraz na finale, ale zawsze jest fajnie, zawsze kibice robią robotę i gdzieś tam jest taka fajny klimat.
Z każdego. Bo to jak masz być tak w pełni szczery, nie? Jak coś, to my wytniemy, jak dasz złą odpowiedź, nie? Bo zawsze zawodnicy, nie tylko wy tutaj żużlowcy, ale i z każdego sportu mówią, że tam dla kibiców to robią, że oni to czują, te wsparcie, ale jak masz być tak naprawdę szczery, to przy motocyklach, w parku maszyn, jak jest tak głośno, to naprawdę słychać to, jest ta atmosfera i to coś daje, czy to jest po prostu bardziej kurtuazja i chcecie być po prostu mili, że widzicie nas, że robimy jakąś robotę na trybunach.
Nie, na pewno nie. Ja to słyszę, ja to czuję i ja gdzieś tam trochę się utożsamiam z kibicami, tak mi się wydaje. Jestem po każdym biegu z wami i przed każdym biegiem. Co prawda niekoniecznie w kasku już was słyszę, bo nie jest to proste, jak motory tam się rozgrzewają, ja jeszcze mam do tego kask i no nie jest to łatwe, żeby was słyszeć, ale na pewno gdzieś tam to widać i słychać i po biegu na pewno daje to dużo i przed biegiem, także Ja zupełnie szczerze mówię, że tak, że to pomaga.
To pomaga. To dziękujemy bardzo. I za cały sezon.
Planujesz jakieś nowe cieszynki na przyszły sezon? Z kibicami zawsze robisz show, także.
Się okaże, się okaże, ale pole manewru jest duże, ale zobaczymy, jak to będzie w przyszłym sezonie.
Ale gwiazda to już jest taki twój popisowy numer, więc niech zostanie gwiazda, nie?
A może w zimę się nauczę gwiazda i salto nagle.
Czekamy.
Szkoda, że będzie ciężko, ale dam radę, dam radę.
Czekamy. Dobra. Dzięki za wszystkie tutaj fajne momenty w tym sezonie.
Dziękuję bardzo.